Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Ciekawi Wszystkiego. Jesteś najstarszy z rodzeństwa, to oznacza, że masz wysokie IQ. Dzisiaj przedstawię Wam top 5 najbardziej niesamowitych dowodów na inteligencję, o których nie miałeś pojęcia. Na początku chciałbym pozdrowić osobę oglądającą mój kanał od dawna, czyli Boguś TV. Jeżeli to Ty chcesz być w ten sposób wypromowany, zostaw subskrypcję, łapkę w górę i napisz komentarz. Nie zapomnijcie również o odwiedzeniu Instagrama. Zapraszam do oglądania. Zgodnie z efektem Krugera-Dunninga dowodem na inteligencję może być nawet to, że nie wydaje ci się, że jesteś inteligentny. Jakie są pozostałe dowody? Sprawdźcie mój przegląd top 5 najciekawszych wyników. 5. Lubisz samotność. Naukowcy z Singapuru przeanalizowano dane z dużych badań z udziałem 15 tysięcy osób w wieku od 18 do 28 lat, które przeszły także testy IQ. Okazało się, że osoby, które żyją w gęsto zaludnionych miastach, są mniej szczęśliwe, niezależnie od wysokości ilorazu inteligencji. Przy osobach z wysokim IQ problemem były także spotkania towarzyskie. 4. Nie udostępniasz na Facebooku inspirujących cytatów. Badania prowadzone na Uniwersytecie Waterloo w Kanadzie dowiodły, że podatność na inspirujące bzdury jest powiązana z poziomem inteligencji. W eksperymencie wzięło udział 845 badanych. Jego uczestnicy mieli za zadanie ocenić, jak bardzo dane sentencje są inspirujące. Rezultat był bezlitosny dla bezkrytycznych fanów tzw. złotych myśli. Okazuje się, że ludzie, którzy dali się zwieść pseudoinspirującym sentencjom, odstawali poziomem inteligencji od tych drugich. 3. Jesteś leniwy. Od aktywności fizycznej wolisz leżenie na kanapie? Według naukowców z Florydy to także może być dowód na inteligencję. Zbadano motywację poznawczą 80 ochotników i podzielono ich na dwie grupy: myślicieli oraz niemyślicieli. Następnie badacze przez tydzień monitorowali ich aktywność fizyczną. Ochotnicy przydzieleni do grup myślicieli znacznie chętniej stawiali na rozrywki umysłowe, podczas gdy niemyśliciele nudzili się szybciej i wybierali aktywność fizyczną. 2. Masz poczucie humoru. Osoby, które lubią chore dowcipy, cechuje wyższa inteligencja werbalna i niewerbalna, dowodzą naukowcy z Uniwersytetu Wiedeńskiego. 159 badanym pokazano podkręcone żarty rysunkowe, a potem zbadano ich inteligencję za pomocą testów. Okazało się, że osoby, które lubią chore dowcipy, są nie tylko inteligentniejsze, ale także lepiej wyedukowane i mniej agresywne. 1. Jesteś bałaganiarzem. Naukowcy ze Stanów Zjednoczonych udowodnili, że praca w nieposprzątanym pomieszczeniu stymuluje kreatywność. 48 uczestników badania miało za zadanie wymyślić jakiś nietypowy sposób na wykorzystanie piłeczki do ping-ponga. Połowa z nich, która myślała nad zagadnieniem w schludnych, czystych pomieszczeniach, przedstawiła mniej kreatywną odpowiedź niż druga część badanych. Które z tych cech pasują do Was najbardziej? Koniecznie napiszcie swoją opinię w komentarzu. Nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, łapce w górę i odwiedzeniu Instagrama. Pamiętajcie, na 1000 subskrypcji wielki specjal. Może w końcu pokażę swoją twarz.